W zadaniu kolejnym mamy sprawdzić na początek, czy trójkąt jest trójkątem prostokątnym, a także obliczyć jego pole. No to zacznijmy najpierw od narysowania w układzie współrzędnych tego trójkąta. Zaznaczmy punkty. Punkt pierwszy ma współrzędne 0, minus 2, czyli tu mamy punkt A. Punkt B ma współrzędne 3, 7, czyli 2, 4, 6, 7, tu mamy punkt B oraz minus 3 i 4, tu jest punkt C, łączymy to sobie, no i mamy trójkąt. Następnie sprawdźmy, czy będzie to trójkąt prostokątny. Zaczniemy od tego, że wyznaczymy po kolei boki tego trójkąta, czyli długości boków tego trójkąta. Zacznijmy od długości boku AB i żeby wyznaczyć długość tak naprawdę odcinka, musimy znać współrzędny początku oraz jego końca. Czyli jeżeli chodzi o punkt A, to ma on współrzędne 0, minus 2, czyli mamy x1, y1. Punkt B ma współrzędne 3 oraz 7. Mamy zatem x2 oraz y2, no i podstawmy do wzoru. 3 odjąć 0 to będzie 3 do kwadratu. Dodać 7, uwaga, odjąć minus 2. Zapiszę Wam to po kolei, czyli mamy tak, y2 odjąć, bo tak jest we wzorze, y1, a y1 wynosi minus 2, czyli z tych dwóch minusów otrzymamy plus, czyli mamy 7 dodać 2, a więc 9, czyli tutaj zapiszmy 9 do potęgi drugiej. 3 do kwadratu to 9, 9 do kwadratu 81, czyli otrzymamy pierwiastek z 90, to będzie długość boku AB, czyli to sobie zapiszmy. Następny bok, no to na przykład wyznaczmy sobie długość boku AC, czyli zapiszmy to w ten sposób. Jeżeli chodzi o punkt A, to ma współrzędne 0, minus 2, czyli mamy x1, y1. Punkt C ma współrzędne minus 3, 4. Mamy zatem x2 oraz y2, no i podstawiamy do tego samego wzoru. Minus 3 odjąć 0 to minus 3. Dodać 4 odjąć minus 2 to będzie 4 plus 2, czyli 6 do potęgi drugiej. No i pamiętajcie jeszcze o pierwiastku. Minus 3 do kwadratu to 9, 6 do kwadratu 36, czyli tu się pojawi pierwiastek z 45. No i jeszcze, może podpiszmy najpierw. No i jeszcze nam pozostało obliczenie długości boku BC. Zatem zapiszmy sobie tutaj poniżej, że szukamy długości boku BC, czyli musimy znać współrzędne punktu B, czyli mamy tak 3, 7.
Czyli mamy x1 oraz y1 oraz współrzędne punktu C, czyli minus 3 oraz 4. Mamy x2 oraz y2, no i spójrzmy znowu na wzór. Czyli najpierw x minus 3 odjąć 3 to minus 6, do potęgi drugiej dodać teraz y. 4 odjąć 7 to minus 3 do kwadratu. Minus 6 do kwadratu to 36, dodać 9, czyli tutaj otrzymamy pierwiastek z 45. Czyli tutaj także sobie podpiszmy długość tego odcinka. No i teraz mamy trójkąt zatem o długościach następujących, o bokach następującej długości. Pierwiastek z 45, pierwiastek z 45 oraz pierwiastek z 90. Czyli jak widać, skoro te dwie długości są takie same, czyli to oznacza, że trójkąt na pewno będzie trójkątem równoramiennym, natomiast jeszcze nie wiemy, czy będzie trójkątem prostokątnym, ponieważ aby był trójkątem prostokątnym, no to musi spełniać twierdzenie Pitagorasa. I o czym musicie pamiętać? Jeżeli chodzi o C, to będzie długość przeciwprostokątnej, czyli to będzie najdłuższy bok w naszym trójkącie. Czyli u nas C to będzie na pewno pierwiastek z 90. No i teraz to sobie podstawmy. Mamy tak, a kwadrat, czyli pierwiastek z 45 do potęgi drugiej, dodać b kwadrat. Ile to będzie równe? Z tego otrzymamy 45, tutaj mamy też 45, zatem mamy 90. Zatem zajęliśmy się już stroną lewą, po stronie prawej mamy c kwadrat, czyli pierwiastek z 90 do kwadratu. Z tego również otrzymamy 90, czyli zauważcie, że lewa strona jest tutaj równa stronie prawej, zatem wiemy, że to faktycznie będzie trójkąt prostokątny i to musimy sobie w odpowiedzi zapisać. Jeszcze nam pozostało, aby obliczyć pole tego trójkąta. I teraz jeżeli my sobie narysujemy może troszkę inaczej ten trójkąt, żeby Wam było łatwiej to zauważyć, no to oczywiście wzór na pole trójkąta to będzie a razy h podzielić przez 2, gdzie jeżeli to jest trójkąt prostokątny, to będzie nasza podstawa, to będzie nasza wysokość. Czyli tak naprawdę bierzemy pod uwagę długości dwóch przyprostokątnych w tym trójkącie, czyli u nas, zaznaczmy to sobie może innym kolorem, przeciwprostokątna znajduje się naprzeciwko kąta prostego, czyli to będzie pierwiastek z 90, czyli to będzie 1 Przyprostokątna to będzie druga przyprostokątna. Zatem pole naszego trójkąta to pierwiastek z 45 razy pierwiastek z 45 podzielić przez 2. Tu także możemy zapisać, że znajduje się kąt prosty. Pierwiastek z 45 razy pierwiastek z 45 to pierwiastek z 45 do kwadratu, czyli z tego otrzymamy 45, a 45 drugich to 22,5 jednostek oczywiście kwadratowych i to będzie pole tego trójkąta.